Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym dniu naszych prac remontowych w naszej kuchni. Kuchnia, remont po angielsku się tak jakby się zakończył. Teraz zaczynamy robić swoje własne zmiany. Powoli Wam pokażę postępy i co za chwilę, ale pierwsze co? Najpierw Wam powiem to, co najciekawsze, czyli co zwalili nasi fachowcy. Otóż w dalszym ciągu nie mamy yy, szafki. Nie mamy tego, tego jednego frontu do, do, te, do tej szafki. Yy, no i zaczyna się odbijanie piłeczki, bo yy, najpierw ja powiedziałem, zapytałem się tego menadżera, który tu był na samym końcu, yy, kiedy ten front do tej szafki zostanie przywieziony i zamontowany. Powiedział, że yy, w następny wtorek, w następnym tygodniu we wtorek. Dzisiaj jest czwartek, więc zadzwoniłem sobie tam do nich do firmy, żeby się zapytać, no miało być we wtorek, jest czwartek, a frontu jak nie ma, tak nie ma. No to mi powiedzieli, że miał być we, ma być we wtorek, ale nie w ten wtorek, tylko za tydzień we wtorek. Czyli ktoś zaczyna tutaj już robić ze mnie balona. No ale może ja źle zrozumiałem. No wtorek, wtorek, nie było powiedziane konkretnie data, że to jest wtorek yy, tam któryś, tylko po prostu, że we wtorek. No może być we wtorek na przykład za trzy miesiące też będzie wtorek. Yy, także nie wiem, no zobaczymy. Poczekamy w takim razie do wtorku następnego. Jeżeli w następny wtorek okaże się to samo, no to ja już niestety będę musiał troszeczkę mm, ostrzej zareagować na to, bo nikt mnie tak w konia robić nie będzie. Tak prosto. Drugą rzeczą, jaką zwalili nasi fachowcy, to jest zamontowanie kuchenki między szafkami. Zobaczcie. Tu stoi kuchenka. Jak ją dostawiłem tutaj do brzegu, żeby było równo, to z tej strony mamy taką dziurę. Jak się ją postawi bardziej na środku, No to wtedy z tej strony jest tyle i z tej strony jest tyle. Problem polega na tym, że jak się gotuje na kuchence, no to przecież nie może tu być taka dziura, bo tu wszystko będzie wpadać, coś wypadnie z garka, coś się wyleje. Tak to się przyblokuje przy szafce, się wytrze i z głowy, a tak to poleci wszystko do środka. Z jednej i z drugiej strony. No wygląda to, zobaczcie, tu i tu. No bo oni sobie ładnie zrobili, żeby było ładnie. To sobie przystawili to po prostu do ściany, a totalnie nie zwracając uwagi na to, że kuchenka jest, to jest najszersza kuchenka, jaka jest dostępna w Anglii, także no zostawić jeszcze tyle miejsca po prostu nie pasowało im do koncepcji wyrównania do tej ściany. No dobra, można by było powiedzieć, facet, w czym rzecz? Bierzesz szafkę, przesuwasz i z głowy, nie? No niby tak, ale ja już próbowałem ją przesuwać. Ona jest tutaj bardzo mocno zasilikonowana, bo tu jest, tu silikon leci aż tam na dół, na dole przy samych nóżkach, tutaj dookoła całej szafki i tutaj dookoła i jeszcze całkowicie do ściany. Jak zacząłem to odrywać, bo chciałem zobaczyć, czy, czy da się po prostu zwyczajnie przesunąć. No najwyżej by się w podłogę trochę kawałek dorobiło. No to się okazało, że się zaczęła odrywać już ta płytka. Ta się zaczęła luzować, więc no słychać, że już jest poluzowana. Więc niestety trzeba będzie w tym miejscu wymyślić coś innego. Jakąś, trzeba będzie może coś dorobić z płyty, że po prostu tutaj tą dziurę zlikwidować. No ale to nie będzie, nie będzie to tak, no niby to nie jest aż takie trudne, ale zobaczymy, co się w tym zakresie da zrobić ewentualnie. Jak widzicie, okap jest. Pytaliście się o okap. Wojtek Zawada się pytał o okap. Więc okap jest i zobaczcie, już tak powolutku, powolutku to jeszcze jest bałagan, bo jeszcze jesteśmy w trakcie ustawiania wszystkiego. Marzenka kupiła nowe sprzęty, żeby ładnie wszystko wyglądało. Widzicie, tu wszystko jest jeszcze, że tak powiem, w proszku, w trakcie. No i co dalej? A, i zobaczcie, są już, to są te nasze e, No nie żaluzje, tylko to są rolety, które były tutaj wcześniej. Jedna, druga ładnie pasują. Co prawda już mają trochę czasu i w zasadzie powinno się już trochę wymienić, no bo jednak już troszeczkę zaszły. Takie są już małe przebarwienia na, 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 na tych roletach, ale jeszcze pasują tutaj. Ale słuchajcie, dzisiaj jeszcze będziemy kłaść tapetę. Tapeta poleci tu, poleci tu, także za chwilę będziemy się brać za robotę. Yy, za chwilę się będziemy brać za robotę. Zobaczcie, jak, jak nam to szybko pójdzie. Piorunem wręcz, można powiedzieć. Yy, I zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Także dzisiaj tapeta. No i będzie jeszcze jeden odcinek. Czyli odcinki w zasadzie powinny być jeszcze dwa w zasadzie. Czyli będziemy chyba jednak kłaść podłogę, także pojedziemy do sklepu, będziemy wybierać podłogę i będziemy ją kłaść, żeby to jakoś wyglądało, bo to wygląda po prostu paskudnie. Zwyczajnie to wygląda paskudnie. Niby nowe, niby co, ale to jest tak zimne i tak nieprzyjemne, to takie chropowate jest. Już wam pokazywałem wcześniej, to to po prostu tak jak wygląda jak beton. A to jest wykładzina taka, taka, taką podłogę sobie wymyślili. No, także bierzemy się do pracy. No dobra, bierzemy się do roboty. Eee, zaraz wam pokażę, co będziemy kłaść. Otóż mamy taką oto tapetę. Taka jest ta tapeta. Także jest troszeczkę inna niż ta, co była wcześniej. No i o to chodziło, żeby trochę odmienić. I ona poleci nam na tą ścianę i na tamtą górę. I zaraz będziemy to robić. A jeszcze zaspokoję czyjąś ciekawość. Ktoś się mnie pytał na poprzednim, w ko-, ktoś się mnie pytał w komentarzu, co znajduje się za tamtymi drzwiami. Za tymi drzwiami. No to wam za chwilę pokażę. Już teraz udało mi się trochę posprzątać, także Marzence się udało posprzątać bardziej. Więc tu jest taka, widzicie, pakamera, taka jakby spiżarka, powiedzmy. Tu mamy śmietnik. To jest półka z Ikei, taka, która leży normalnie poziomo, a ja ją postawiłem pionowo, ona jest przykręcona. I zobaczcie, mam tutaj miejsce na, na takie różne zapasy na kuchnię Marzeny Jarka. Także Tak to tutaj wygląda za tymi drzwiami. Powiem Wam, że bardzo przydatna rzecz w kuchni. Tym bardziej, że ona ma wentylację. No to jeszcze raz Wam pokażę. Zobaczcie, tu są wieczniki. Jedne i drugie jest tam na dole. I to powoduje, że tu jest chłodniej. I dlatego można sobie tutaj takie różne produkty trzymać, bo, bo to jest takie chłodniejsze trochę miejsce. Dobra, a my bierzemy się za tapetowanie. Jedziemy z koksem.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
No słuchajcie, pora na podsumowanie dzisiejszego e, ciągu dalszego remontu. Myślę, że to, to już jest taki kolejny już prawie końcowy etap e, tego, tej naszej metamorfozy tej kuchni już po remoncie po angielsku. Raz remont po polsku. Jak widzieliście na timelapsie, wszystko bardzo fajnie się elegancko kładło, bo timelapse to jest taka fajna sprawa, że wygląda na to, że to tak szybko, ładnie, pięknie i przyjemnie i w sekundę już jest zrobione. Otóż nie. Trochę czasu to zajęło, ale myślę, że efekt, efekt na dzień dzisiejszy, dzisiejszy zaraz Wam pokażę. Jest to jeszcze nie posprzątane, bo, bo jutro będzie kolejny etap. A na dzień dzisiejszy mamy taką oto teraz kuchnię. Jest nieposprzątane, no bo jeszcze nie będzie, jeszcze nie sprzątamy, bo jeszcze mamy tutaj porozstawiane rzeczy. Ale zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ta dekoracyjna ściana zawsze musi być. No i teraz te szafki są zupełnie inaczej wyeksponowane, bo są białe, są te białe kafelki i teraz włącznie z tą ścianą wygląda to naprawdę ciekawie. Luneczka tutaj chce, żeby z nią grać w piłkę, a ja nie mam czasu. Ale zaraz sobie pójdę z nią pograć. O, zobaczcie, już teraz te grają nam fajnie te rolety. I tu jeszcze taki mały bonusik. To okleiłem tą tapetą, tylko ciekawe, czy to się powciąga. Ale chyba powinno się powciągać do rana te burchle, bo to jest jednak inny materiał, bo to jest dychta. Więc tak klej nie, nie, nie wiąże, nie wciąga. A na dzień dzisiejszy wygląda to tak. A jutro będzie kolejny odcinek. Już przyjechała podłoga. Będziemy zmieniać tą paskudną, szarą, betonowo wyglądającą podłogę.
Na też na szarą, ale zupełnie inną i dużo, dużo ładniejszą i dużo przyjemniej się po niej chodzi, bo po tym się chodzi jak po betonie paskudny. Po prostu to jest coś koszmarnego. To, co oni tu wymyślili. A z tego co wiem, to w innych mieszkaniach z tej samej firmy, tylko widocznie inna ekipa, która robi remonty, kładzie normalny, taki porządny gumoleum z porządnego materiału, kuchenny, elegancki, ładny, a nam położyli takie, taki badziew. No, trudno. No oczywiście szafka sobie czeka na drzwiczki, które mają przyjść we wtorek, podobno. Także to wszystko w tym filmie. Napiszcie, jak Wam się to podoba. I do zobaczenia, do usłyszenia ewentualnie jutro, jeżeli ktoś będzie miał ochotę zobaczyć, jak się kładzie winylową podłogę. To trzymajcie się na razie. Cześć.
Bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't.